dwudziestego piątego czerwca. Zacząłem układać chodniczek, który zresztą widać. E, użyłem go do, wcześniej do blaszaka. Przedwczoraj zacząłem układać dalej i ułożyłem razem z córką, która przyjechała mi pomóc, jeszcze kawałek, już zachodzący tutaj na altanę. Dzisiaj dołożyłem jeszcze kawałek. E, I teraz jak będę układał dalszą część, to tutaj mniej więcej tak jak to jest przycięte, zejdę sobie po łuczku i wtedy cały chodnik już aż do furtki będzie belkami siedemdziesiątkami piątkami układany. Także tutaj do końca altany jeszcze pojadę trochę szerzej. Przedwczoraj też powiesiłem plandekę. A czy to jest tymczasowa? To jest ta, która przykrywała mi drewno. Wziąłem ją, umyłem i rozwiesiłem, żeby sobie wyschła. Przy okazji jestem w stanie zobaczyć, jak bardzo mi zacienia. Wiśnie mi dojrzały, a przynajmniej spora ich część. Są jeszcze cierpkie, ja takie lubię, nie wszyscy niestety <laughs> takie lubią, także jeszcze sobie trochę powiszę. Mam nadzieję, że mi je e, ptaki za szybko nie objedzą. E, jak będzie jakaś taka bardziej pochmurna pogoda, muszę odchwaścić te wszystkie grządki, bo mi masakrycznie zarosły. Kilka dni było takich deszczowych, gdzie, gdzie się nie zajmowałem tym i zarosło masakrycznie. E, tunel już ostatnio odchwaściłem, także w tunelu mam teraz tylko podwiązane pomidory. Te papryczki tak ledwo ciągną, dlatego na wszelki wypadek zostawiłem sobie trochę tych e, pomidorków, które mi wyrosły e, z tych owoców, które w zeszłym roku nie, nie zebrałem zbyt dokładnie. Także kilka, kilka z nich zostawiłem. W razie czego, jakby papryki całkiem padły, to, to jeszcze to mam. Mm, I mogę to gdzieś tam przesadzić w puste miejsca. E, sałata staram się obrywać. E, wywożę ile, ile się da, nie tylko do siebie, ale jeszcze do, do znajomych, także no No sporo tego jeszcze zostało, muszę, muszę dzisiaj jeszcze trochę przerwać. Mm. No i co, w zasadzie, w zasadzie tyle. Aha, wracając do moreli, o której wspominałem kiedyś, nie widzę w ogóle owoców w tym roku, po prostu, no kwiaty były, nie wiem czy obmarzły ze względu na przymrozki, które były, eee, czy po prostu ma taki cykl dwuletni, ciężko powiedzieć. Natomiast śliwka bardzo ładnie owocuje, jest tego bardzo dużo, to mnie bardzo cieszy, bo te śliwki są super. E, w końcu jabłonki mi e, zaczęły ładnie owocować. W zeszłym roku była kicha, w tym roku papierówki, no jest ich aż za dużo, nie wiem czy, czy nie zacząć obrywać przypadkiem. No, zobaczymy. E, druga jabłoneczka e, no też ma owoce, nie, nie aż, nie no też jest, też jest ich sporo, a co najlepsze w tej, e, ta jest późna, także papierówka będzie wcześniej, zapewne gdzieś w lipcu. E, mm, natomiast e, ta jabłonka będzie gdzieś tak wrzesień, pewnie jeszcze w październiku będą do zbioru, jak wszystkich nie przyjemy, bo jak kupowałem, to jeszcze na niej było trochę jabłek. Większość. Aha, i teraz tak, e, boróweczki owocują, pomimo że to jest tak naprawdę ich w zeszłym roku były wsadzone, także pierwszy, pierwszy rok i, i dwa lub trzy krzaczki już mi zaczęły owocować. Eee, Pozio, e, Boże, porzeczka również. Ca, całe tam dwa owoce. Nie, cztery, przepraszam. Eee, malina złota, no zobaczymy, rośnie. Ale ma jeszcze mnóstwo czasu, ona, ona powinna owocować dwukrotnie. Raz w lipcu na pędach dwuletnich, raz w okolicach września na pędach je, no, pierwszorocznych, czy, czy jedno, jednorocznych. Także mam nadzieję, że jeszcze w tym roku one będą owocowały. Druga malina, czerwona, niestety nic z niej nie ma. Nic nie wypuściła. Szkoda. E, poziomek tak, nie widzę owocowania, ale one były w tym roku przesadzane. Widzę natomiast bardzo dużo pędów, e, także się rozprzestrzeniają po tym terenie. Co więcej, wydaje mi się również, że widzę mm, tutaj poziomkę, która nie jest z pędu, tylko najprawdopodobniej to jest z nasionka, biorąc pod uwagę wielkość tego, tych listków, wydaje się, że to jest z nasionka. Fajnie by było, jakby jeszcze te z nasion też zaczęły wychodzić, bo one też mi szybciej to zagęszczą. No, docelowo chcę mieć tutaj właśnie krzewy owocowe i cały spód pokryty w poziomkach, dzięki czemu nie będę miał takiego problemu z, z chwastami.
A, wejdźmy jeszcze na chwileczkę na grządki. E, cukinie zjedzone przez ślimaki. E, koperek bardzo nieliczne. Tak bardzo nieliczne, że nawet szkoda gadać. Załóżmy, że ich nie ma. E, bób całkiem ładnie. Widzę, że już są stronki. E, I z tego co wiem, to wypadałoby chyba ogłowić, oberwać im końcówki, żeby bardziej nie rosły, ale na razie się jeszcze z tym wstrzymam. Teraz tak, tutaj była wsadzona dynia. E, po pierwsze, nigdzie jej nie widzę. Po pierwsze, z jednej strony ze względu na chwasty, a z drugiej strony zapewne przez ślimaki. Na szczęście wyrosły mi tutaj mm, ziemniaki. W zeszłym roku były tutaj ziemniaki i widzę, że e, nie wszystkie bulwy wyciągnąłem. Coś tam zaczęło wyrastać. Kilka wyrwałem, a natomiast teraz w czasie przerywania tych wszystkich chwastów nie będę już tego obrywał. O, proszę, a propos ślimaki. Tyle zostało z bobu. Smętny patyczek. Tutaj to samo. Smętny patyczek i jeden strąg. Po części wynika to z mojego zaniedbania, ponieważ nie obrywałem chwastów, więc ślimaki miały się gdzie chować. E, teraz tak, same ziemniaki te już, które w tym roku sam sadziłem, e, bardzo fajnie wyrosły, natomiast znowu są zarośnięte chwastami, też muszę to poobrywać, co nie powinno stanowić dużego problemu. Na szczęście w większości jest to e, powojnik, więc wystarczy to w jednym miejscu pociągnąć i wychodzi tego mnóstwo. Uuu, to chyba nie jest poziomka. Taka wielka? No nie, moje poziomeczki są malutkie. Ciekawe. Powojnik. Uprawa bardzo udana. E, buraki. Buraki na razie dają radę. Widać, że są masakrycznie żarte przez ślimaki. E, ale żyją na razie. E, rzodkiewki, już ich nie wyrywam. Zostawiam je tak jak są. E, po pierwsze dla pszczół. Po drugie, jak się uda, to jeszcze zbiorę z tego nasiona na przyszły rok. Ale generalnie założenie jest takie, żeby sobie pszczoły z tego korzystały. Przy okazji, jak pszczoły przyjdą tutaj, to może też będą mm, chętniej wchodziły do tunelu. E, ponieważ gdzieś czytałem, że pomidor nie przywabia aż tak mocno owadów jak inne rośliny, dlatego warto dawać coś bardziej zachęcającego dla nich w pobliżu pomidorów, zwłaszcza że moje pomidory już, już zaczęły kwitnąć. A propos pszczółka.
Więcej pszczółek i trzmiel. Dobra, super. E, to co? E, na dzisiaj tyle. E, oberwę jeszcze sałatę i zbieram się do domu. Dzięki, cześć.